Hej, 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 witajcie w kolejnym odcinku z serwera Santori Daily z prac dorywczych. W dzisiejszym daily mieliśmy za zadanie e, obsłużyć, tak rzeknę, osiemdziesiąt pięć przystanków autobusowych. E, jak wspominałem, przez te dwa dni, czyli dwudziesty i dwudziesty pierwszy, nie byłem w stanie wam nagrać dźwięku, więc wszystkie trzy filmy, czyli z dwudziestego i dwudziestego pierwszego oraz aktualny dwudziesty drugi, czyli dniu, w którym wam dogrywam dźwięk, e, będzie wrzucone wszystko naraz. To tyle z w roli wstępu, zapraszam do dzisiejszego filmu. Co mogę powiedzieć na temat tej, tej pracy? Ogólnie ten film był dla mnie bardzo ciężki, bo musiałem go podzielić sobie na trzy dni, e, jakby na trzy przedziały w ciągu jednego dnia. Je-, e, jedną część, czyli około jedną trzecią, nawet mniej niż jedną trzecią, e, wykonania zadania, czyli po ósmej tam z minutami, po prostu zrobiłem sobie jeden kurs i chyba w połowie. E, już szczerze nie pamiętam, ja jestem w trakcie montażu i tak trudno mi to stwierdzić, bo to było około dwa dni temu. E, I kolejne filmy były tam nagrywane około szesnastej godziny i około dwudziestej drugiej godziny, kiedy już wróciłem do domu, już byłem zmęczony, więc, e, chciałem wam to nawet zmontować wam dla was, ale nie byłem w stanie po prostu. Ja już się nie nadawałem w ogóle do rozmowy z nikim. E, ale w, w trakcie montażu oczywiście wam zaznaczę mniej więcej godziny, które były nagrywane, jaki był przedział, e, czasowy, jakby w cudzysłowie takiej krótkiej przerwy, bo inaczej się nie dało w moim przypadku. E, niestety i tak naprawdę wam trochę ten film przyspieszyłem, wie-, więc będzie bardzo krótki. Następne kursy, e, tego filmu tak naprawdę, e, pracowałem dopiero od godzin tam mniej więcej szesnastej dwadzieścia jeden do około czterdzieści po. E, zajęło mi tak naprawdę robienie tych przystanków i mi się w końcu już nie chciało, to poszedłem po prostu o godzi-, e, poszedłem sobie odpocząć i, e, rozpocząłem sobie tam po dwudziestej drugiej.
Distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, no, I'll find you in my dreams. Find you in my walking in the distance. Find you in my I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality.
The night has come, it's cold and losing my control. Your light is gone, and lonely darkness fill my soul. I wish that you could save me from my isolation. It's way too complicated. Let's stop this conversation. Let's stop this conversation. We got no relation. Night has come, it's cold and losing my control. The light is gone, lonely darkness, lonely darkness.
Night has come, it's
The night has come, it's cold and losing my control. Your light is gone, and lonely darkness fill my soul.
Godzina dwudziesta druga dwadzieścia dwa. Już jesteśmy na ostatnim półmetku, aby zaliczyć yy, yy, te daily z dwudziestego dnia. Jak ja się już cieszyłem, ja już miałem tak dość tego dnia ogólnie. Byłem w pracy, byłem zmęczony, jeszcze do domu wróciłem, byłem kompletnie zmęczony, nie chciało mi się tego robić, po prostu mi się nie chciało, ale jedynie mnie motywowało, że ostatni dosłownie kurs mi pozostał. Jak ja się z tego powodu tak cieszyłem, że ja cię kręcę. I co mogę więcej mówić? Następny film, który tak naprawdę oku...
Jesteśmy po krótkiej przerwie. E, coś mi przeszkodziło w nagraniach, aż musiałem to podsumować bardzo pięknie. To tyle w dzisiejszym filmie. Przepraszam, że tak krótki i nie mam co do was z wami pogadać, ponieważ mam nad, jeszcze nad sobą dwa filmy. Miniaturkę mam gotową, film praktycznie też gotowy i chcę jak najszybciej to skończyć, żeby mieć czas dla siebie, bo dzisiaj mam zabiegany po prostu dzień. Życzę wam wszystkiego dobrego i słyszymy się w następnym odcinku, tak dosłownie za w moim czasie dwie minuty.